Dzień dobry. Dzisiaj pokręcimy troszeczkę nogą. Zrobimy parę kółek. Zapraszam Cię do wykonania następnego ćwiczenia pilatesowego, którym jest One Leg Circle. To ćwiczenie oraz inne ćwiczenia pilatesowe znajdują się na moim kanale. Łatwo je znajdziesz, szukając w filmikach, które są oznaczone niebieską czcionką. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałaś mojego kanału, no to zapraszam Cię. Znajdziesz tam fajne filmiki pilatesowe i takie, myślę, fajne, przydatne ćwiczenia, dzięki którym Twoje ciało się wzmocni, a Ty będziesz się czuła naprawdę doskonale. Ok, zanim przystąpimy do wykonania tego ćwiczenia, jak w każdym omówieniu ćwiczenia, chcę Ci przedstawić, jakie są korzyści i jakie mięśnie pracują, co dzieje się w czasie One Leg Circle. Przede wszystkim celem, takim pierwszym celem, najważniejszym celem tego ćwiczenia jest nauka stabilizacji miednicy w takiej pozycji neutralnej poprzez aktywizację mięśni głębokich. To również mobilizacja stawu biodrowego. Jakie mięśnie są wzmacniane? Wzmacniamy mięśnie głębokie, wzmacniamy również przywodziciele, odwodziciele y, oraz prostowniki i y, zginacze stawu biodrowego. Mamy również stabilizację y, obręczy barkowej. Y, Każde ćwiczenie pilatesowe zawsze rozpoczynamy ustawieniem pozycji początkowej i ustawieniem neutralnym naszej miednicy. Zapraszam Cię na matę. Ćwiczenie wykonujemy w leżeniu na plecach. Ustaw stopy na szerokość bioder i kolana na szerokość bioder. Miednica ustawiona w pozycji neutralnej na kości krzyżowej. Napinamy mięśnie brzucha na trzydzieści procent, wydłużamy kręgosłup, ramiona przenosimy wzdłuż tułowia i odciągamy barki od uszu. Pokazuję Ci ćwiczenie z poziomu pierwszego. Ugnij nogę w stawie kolanowym do kąta dziewięćdziesięciu stopni. I teraz wyobraź sobie, że w Twoim kolanie znajduje się ołówek, którym będziesz rysowała kółeczka na suficie, a na drugim lewym kolanie znajduje się postawiona szklanka napełniona wodą. Rozpoczynamy ćwiczenie od takich małych kółeczek.
Bardzo ważny jest tutaj oddech. Kiedy będziesz kręciła kółeczka do środka, robisz wdech. A kiedy będziesz wykonał, wykonywała krążenie na zewnątrz, będziesz robiła wydech. Wdech do środka i wydech na zewnątrz. Na co musimy zwrócić uwagę? Gdzie mogą być błędy? Utrzymuj cały czas stabilną miednicę. Nie poruszaj drugim kolanie, kolanem. Pamiętaj o tej szklance z wodą. Utrzymuj napięcie. Rozpoczynaj od małych krążeń i kiedy zrobisz od pięciu do dziesięciu krążeń na jedną stronę, zmień kierunek krążenia, zachowując oddech. Wdech do środka, a wydech na zewnątrz. Możesz stopniowo zacząć zwiększać ruchy, ale pamiętaj, że ruch jest zawsze w stawie biodrowym, a nie w stawie kolanowym. Dobrze. Odłóż stopę, to jest pierwszy poziom ćwiczenia, możesz troszeczkę się rozluźnić. Teraz pokazuję Ci drugi poziom ćwiczenia. Unosisz nogę i noga teraz jest w kącie takim troszeczkę większym, około stu trzydziestu stopni, a zasada naszej pracy pozostaje ta sama, czyli wdech do środka, wydech na zewnątrz. Tutaj już troszeczkę możesz mocniej poczuć pracujące mięśnie głębokie. Pamiętaj, od małych kółek zaczynamy, a dopiero potem zaczynamy zwiększać zakres ruchu, kiedy panujemy nad stabilną miednicą, kiedy druga nasza noga jest nieruchoma, kiedy czujemy, że pracują mięśnie głębokie. Wydech na zewnątrz, wdech do środka. Okej. I na tą, w tym ćwiczeniu, w tym poziomie również wykonaj od pięciu do dziesięciu powtórzeń w jedną i w drugą stronę, potem zmień nogi i wykonaj od pięciu do dziesięciu powtórzeń na drugą stronę. Ćwiczenie można zakończyć ćwiczeniem pilatesowym, który już znasz, czyli One Leg Stretch. Będziemy rozciągać w tym ćwiczeniu mięsień biodrowo-lędźwiowy. Bierzesz wdech, na wydechu prawa stopa sunie po podłodze stabilnie jednym torem i na wdechu wraca. I możesz zrobić kilka takich powtórzeń, a Twoje bioderka fajnie się, przyjemnie rozciągną. One Leg Circle już za nami.
My będziemy w czasie naszych treningów modyfikować ten ruch, wykonywać go wyprostowaną nogą. To już będzie troszeczkę wyższa szkoła jazdy. Pamiętaj, w pilatesie zaczynamy od mniejszego zakresu ruchu, od poziomu podstawowego, potem dopiero, dopiero zwiększamy zakresy ruchowe, zwiększamy, wchodzimy na wyższe poziomy. Zawsze pilnujemy neutralnej miednicy, napięcia mięśni głębokich. Proste. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko jasne i zrozumiałe. Daj znać. Do zobaczenia na następnym spotkaniu.